Siema wszystkim w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic Mroczne Tajemnice. E, no i muszę powiedzieć, że, że zabiłem tamtego wilka i tutaj jest nasz cholerny kurde gnój zabójca, który patrzy się, jakby miał jakiś problem i gdybym tylko był w stanie go zabić, to już bym tam leciał normalnie się z nim napieprzać, ale że gnój jest za silny, to muszę go sobie odpuścić. O, o, co to jest? Weź mi bez wyjdź z tej górski mech. No dobra. E, czyli tak, ja jeszcze na szybko sprawdzę, bo, bo w ostatnim odcinku tego nie zrobiłem. Czy faktycznie ten, e, ten myśliwy ma jeszcze jakąś rzecz, której się nie nauczyłem? Jeżeli ma, to się nauczymy, a jeżeli nie ma, to pójdziemy na szybko do starej kopalni. A tu widzę parę ścierwojadów! A spróbujcie mi to zabić, gnoje. To nie daruję. Fuck, fuck, nie, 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 no kurde. Prawie. No trudno. Okej, który z was uczył? Ty? Ty? Chyba ty. Nie.
Schowaj broń! No, masz szczęście, już miałem...
Aha, i ten, ten świetny tutaj nasz, kurde, się zaciął. No tak. No bo jakby mogło być inaczej. No ga, no proszę ja was, nie róbcie mi tego. Odbaguj się, frajerze.
Schowaj broń! No, schowaj!
Dobra. <laughs> Nie chcę się odbagować, no. Stanął jak wryty z tym, chcę się nauczyć. Żadnych bryłek nie oddałem, nie oszukuj mnie, gro. Dobra, przynajmniej się odbagował, to chodź tutaj. Szukam krawca?
Szukam krawca dla Fiska. Widziałeś może jego poprzedniego dostawcę?
Chyba wiem, o kim mówisz. Obawiam się, że dopadły go zębacze, ale może mogę ci pomóc.
Jak mógłbyś mi pomóc?
<laughs> Zgadnij, kim byłem, zanim trafiłem do kolonii.
Nie mów, że krawcem!
No nie zupełnie. Raczej rymarzem, ale zaczynałem jak zwyczajny szwacz. Zdaje się, że Fiskowi zależy tylko na najzwyklejszych spodniach dla kopaczy, a z takimi szmatami poradzę sobie bez problemu. Możesz mu powiedzieć, że będę dla niego szył te spodnie, ale pod jednym warunkiem. Będzie mi płacił winem i piwem, bo mam już dość ryżówki. Aha, i powiedz mu, że sam musi przychodzić tu po spodnie, bo ja do starego obozu nie wejdę dobrowolnie.
Eee, o. A nawet się nie spodziewałem, że to i questa tutaj dla Fiska zrobię, szczerze mówiąc, chociaż ktoś mi chyba pisał o tym questie. Dobra, no nie mogę się tutaj do niczego nauczyć. Już, ale przynajmniej mogę oddać questa Fiskowi, to... Iść go teraz oddać, nie iść. Dobra, wiecie co, zostawię tego questa na później, bo tak już idę do tej starej kopalni chyba od dwóch czy trzech odcinków i w końcu nie umiem tam trafić. E, to, to po prostu może pójdę tam teraz, a Fiskowi oddamy, jak będzie po drodze. Przy okazji może jeszcze raz ten pierścień założyć, bo zauważyłem... Chwila. A nie, już jest okej. Bo wcześniej jak wyciągnąłem broń, to ten pierścień mi się jakoś bagował i z wyciągniętą bronią już nie sprintowałem. I to trochę było niefajne. Teraz to co zabiję? Nie, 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 chyba nie. <laughs> Potrzebowałbym lepszej broni. W sumie mam pięćdziesiąt pięć siły, no już jakąś lepszą tam bym mógł chyba wziąć w łapy, nie? Jakiś mieczyk fajniejszy czy coś? Dobra, zobaczmy, gdzie my tutaj jesteśmy? Jakaś palisada. Teraz zobaczymy, jak w środku wygląda. Dzień dobry.
Hej, ty! Po co tu leziesz?
Mam ważną sprawę do załatwienia w kopalni.
Gówno mnie obchodzą twoje sprawy.
Czemu jesteś kurwa taki niemiły? Gnoju.
Przyszedłem obejrzeć wasz piękny obóz.
Coś ty powiedział?
Powiedziałem, że chciałbym rozejrzeć się po waszym obozie.
Ach tak. No dobra, to może ja pokażę ci, co robimy z takimi baranami jak ty.
O Jezus, znowu! Co ja źle zrobiłem, no? Kurwa, gnoju.
Nigdy więcej tego nie próbuj!
Czy twórcy tego moda naprawdę musieli zrobić, kurde, totalne takie... Nie wiem, odpowiesz jedno źle i każdy cię chce napierdalać? To lekka przesada, no. Nawet w żaden sposób...
Zawsze to samo.
Przecież no kurde, żebym go obraził, że to rozumiem.
Hej, ty!
Tylko zachowaj to dla siebie. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Jezus, nie wiem co mam powiedzieć, a co cię to obchodzi?
A co cię to obchodzi? Nie masz nic ciekawszego do roboty?
Szczerze mówiąc, nic mnie to nie obchodzi. Właź do obozu i już więcej mnie nie denerwuj.
Zachowaj to dla siebie.
Aha, prawie zapomniałem.
O co chodzi?
To się chyba nigdy nie zmieni.
Każdy, którego wpuszczam do obozu, musi mi przynieść dwie skrzynie piwa.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Niby dlaczego?
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Dlatego, że w przeciwnym razie dostaniesz w mordę.
No cóż, zobaczę, co da się zrobić.
Od razu wiedziałem, że będę.
Daję ci dwa dni na przyniesienie dwunastu piw.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
I pamiętaj, kurduplu, że ze mną nie ma żartów.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Nie ma piw, to ty nie masz tu życia. Zacznę od przefasowania twojej mordy, a później się zobaczy.
Lepiej się do tego. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
A teraz spadaj.
Groźnie, groźnie. dwanaście piw, ile ja mam?
To nie mój problem.
Eee, mam w ogóle jedno chociaż.
Polegać.
A nie, mam, mam jedenaście. Ej, no to w sumie, no chciał dwanaście tych piw, nie? dwanaście. No to jeszcze jedno piwo znajdę i mogę mu dawać, w sumie to nie ma aż tak źle. Myślałem, że będzie gorzej, szczerze mówiąc. Może gdzieś nawet tu mają jakieś piwo? Hm, ale... Wow. Śmiesznie tu wygląda trochę. Ale jest studnia, mają studnię. Dobra, to trochę pozwiedzam, tak? Bo jestem tu pierwszy raz, więc może chciałem zobaczyć co i jak, co tutaj się dzieje w ogóle. Um, tu jakieś kopacze w ogóle. Dobra, to może pogadam z wszystkimi po prostu. Tutaj jest jakiś przyjaciel. Bezi, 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 ty się tam nie rozpędzaj, proszę cię. Gdzieś ty już tam leciał. O, ale widzę, że tak sobie w klatkach ich trzymacie. No mogli im przynajmniej jakiś tam dach zainstalować, nie? No ale cóż. W sumie to po co, nie?
Witaj.
Następna pierdoła. Czego chcesz?
Chyba jednak nic.
Hmm, od razu widać, że jesteś tu nowy. Śmierdzisz głupotą na mile. Zostałeś już oficjalnie przywitany przez kogoś w naszym obozie?
Oficjalne przywitanie.
Wierzyć we wszystko.
Tak, zostałem już przywitany.
Szkoda, ale pamiętaj, że jeżeli chcesz się z kimś zmierzyć, zawsze możesz na mnie liczyć.
Dobrze, będę o tym pamiętał.
No i kolejne mordobicie szlag trafił. Eee, nie ma sprawiedliwości na tym świecie.
Wiedziałem, że tak będzie wyglądać specjalne przywitanie. Faktycznie, to jest dobra rada, którą mi ktoś powiedział, żeby przed każdą rozmową zapisywać grę, bo każda rozmowa to jest kurde jakaś jak tykająca bomba. Niechcący coś źle powiecie, już, już was zabijają. Naucz mnie walki jednoręcznym orężem. dwieście bryłek rudy. Mógłbyś dać mi trochę rudy na chleb? Nie no, może nie będziemy żebrać, co my cygan?
Masz może dla mnie jakieś zajęcie?
Tak, przynieś mi coś porządnego do wypalenia.
Porządnego? To znaczy jakiego?
Musi być bardzo mocne, tak żebym czuł, że palę.
No dobra, coś się załatwi.
Kuba, dam ci węgiel, będziesz palił węgiel. To, mo to możesz poczuć, że palisz, słuchaj.
Mam dla ciebie coś do wypalenia.
Mam nadzieję, że to nie suszona trawa.
A może chcesz mrok północy?
Nie, to jest do niczego.
Nie mam pojęcia, co bym miał ci dać. Faktycznie, kurde, dam mu ten węgiel.
Witaj, przybyszu.
Musi być jednak ziarno prawdy.
Nazywam się Wyzysk. Jeżeli masz jakieś pytania dotyczące obozu, to pytaj mnie.
Fajne imię.
Inni strażnicy nie lubią pytań. Co najwyżej możesz od nich dostać po mordzie.
Lepiej się do tego nie... Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
A, tu widzę jakiś miły strażnik o imieniu Wyzysk, co dziwnie mi się źle kojarzy.
Lepiej się w nic nie pakować. Powinieneś Od razu wiedziałem, że
Od kogo mogę tu coś kupić albo czegoś się nauczyć?
Nauczyć? Hmm.
Mam już dość tej
Widziałem, jak Gord uczył kiedyś jednego strażnika walczyć jednoręcznym mieczem. Walki mieczem dwuręcznym nauczy cię Bar.
Zawsze to samo.
Siekacz może ci pokazać kilka sztuczek zwiększających siłę. A co do kusznictwa, to mamy tu sporo dobrych kuszników.
Zawsze to samo. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Może ktoś zechce cię nauczyć strzelać z kuszy. Natomiast jeżeli chodzi o sprzedawców, to raczej idź do starego obozu.
To nie było. To nie było.
Tutaj możesz kupić co najwyżej coś do wypicia.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Dzięki.
Może?
Kto tu rządzi?
Teoretycznie rządzi tutaj Kazmir, ale w rzeczywistości nie ma za wiele do powiedzenia.
To się już więcej nie powtórzy.
Jego prawa ręka, niejaki Melkor, to on tu rozdaje karty, a strażnicy darzą go szacunkiem.
To się chyba nigdy nie... Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Dlaczego?
Dlatego, że oni robią tu co chcą, a to wszystko zasługa Melkora. Najgorsze jest to, że ten idiota Kazmir nie zdaje sobie z niczego sprawy.
To się już więcej nie powtórzy.
Gomez niestety też nie.
To może ktoś powinien ich uświadomić.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Być może powinieneś porozmawiać o tym z Krukiem w starym obozie, ale dopóki nie będziesz strażnikiem, nie będzie chciał o tym z tobą gadać.
Nie masz racji.
A ty jaką pełnisz tu funkcję?
Myślałem, że to się skończyło już dawno. To się chyba nigdy nie zmieni.
Odpowiadam za bezpieczeństwo obozu, czyli można by powiedzieć, że jestem dowódcą tutejszych strażników. Ale i tak nie mam tu nic do gadania.
To się już więcej nie powtórzy.
Muszę słuchać rozkazów Melkora, a Kazmir boi się Melkora bardziej niż stada orków.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Dlaczego nie powiesz wszystkiego Kazmirowi?
Bo nie jestem idiotą. Mówiłem już, że nie mam tu nic do powiedzenia.
Zawsze to samo. Nie mój problem.
Rozumiem. Masz dla mnie jakieś rady?
Tak, bądź twardy.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Strażnicy nienawidzą mięczaków. Nawet jeżeli kilka razy porachują ci kości, to i tak zyskasz ich szacunek.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Ale też zachowaj umiar. Jeżeli będziesz prowokował niewłaściwą osobę, to może się to skończyć twoją nagłą i niespodziewaną śmiercią.
To się chyba nigdy nie zmieni. To się chyba nigdy nie zmieni.
Zapamiętam to.
Tak.
Musisz uważać na to, co
Zyskam ich szacunek, a oni zyskają moją rudę. Nie podoba mi się taki, taki trade. Radi.
Kim jesteś?
Mów mi Radu, jak widzisz, jestem cieniem.
Czym się zajmujesz?
Niczym. Zbieram różne nikomu niepotrzebne pierdoły i sprzedaję każdemu, kto dobrze za nie zapłaci.
Rzeczywiście bardzo interesujące zajęcie. Pokaż mi swój bezcenny towar.
Nie ma sprawy.
<laughs> Super. O, talerze aż cztery. Okej. Czy ja ci coś mogę, przyjacielu, sprzedać? Eee, mogę ci dać na przykład... Chociaż nie, no ty nie masz rudy.
Mm, nie, to nie, nie, nie.
Masz jakąś zbroję na sprzedaż?
Mam spodnie kopacza, ale one nie są na sprzedaż.
Na pewno?
Hmm, mogę oddać te spodnie, jeżeli coś dla mnie zrobisz.
Co takiego?
Mam tu świetny przepis na zupę, tylko problem w tym, że nie umiem gotować i nie mam odpowiednich składników. Dlatego chciałbym, abyś ją dla mnie przygotował.
Dobra, zobaczę, co da się zrobić.
Dobrze więc, masz tu przepis, tylko go nie zgub, bo ci nogi z dupy powyrywam.
Bez obaw, możesz na mnie liczyć.
Kurde, szame, szame tu groźne, normalnie chuligany pracują. Przepis Rodiego, dobra, pokaż, co ty tam masz. Mięso ścierwojada, trochę so, soli? Twoje. Siedem serafisów, dwa orkowe ziela, łyżka oraz garnek. Skąd ja ci sól mam wziąć? W ogóle w Gothicu jest sól? Kurę włóż do garnka, zalej trzy i pół litry zimnej wody, posól i gotuj czterdzieści minut na małym ogniu. Ziele oczyść i umyj, następnie dodaj do ugotowanej kury lub ścierwojada. Gotuj jeszcze czterdzieści minut, a następnie dopraw solą. Kurde, dużo tej soli. E, później wrzuć na talerz i wpieprzaj. Tylko się nie poparz, synku, twoja kochana mamusia. Aha. Aha, ale... Znaczy, no z, tam z mięsem ścierwojada, tym serafisem i orkowym zielem nie powinno być problemu, ale sól? Jest tutaj w ogóle coś takiego jak sól? Nie kojarzę. A może dodali, no ale... Dzień dobry. Strażnik. F, F, Eris. Dobra, <laughs> myślałem, że to jest F.
Co robisz?
Jajco.
Hmm.
Na kretyńskie pytanie kretyńska odpowiedź, kapujesz?
Oczywiście. A co robisz?
Hehe, y, chyba się nie rozumiemy. Stoję tu i czekam, aż jakiś gnojek zaatakuje jakiegoś strażnika. Wtedy strzelam, zabijam gościa i znowu czekam.
Interesujące zajęcie.
Fajna praca.
Mogę ci w czymś pomóc?
Odwal się, bo dostaniesz w mordę.
Cóż. Piwo. Czy to jest sól może? Nie, to chyba mięso ścierwojada. Mogę im ukraść? Haha, i mam dwanaście piw. Jeszcze wezmę wam szynkę. Sól! A czyli mają sól, dobra. Czyli mam już sól. Ej, to w sumie mogę ugotować chyba. Eee, to czekajcie, to ja oddam te dwanaście piw w takim razie temu, temu.
Przyniosłem piwa.
Nareszcie. Piwo to najlepsza rzecz na tym cholernym świecie. Dzięki, kolego. Uratowałeś mi życie.
No problem, ziomuś.
Okej, e, teraz tylko potrzebowałbym chyba garnka do zrobienia tej zupy, a garnek jest w starym obozie, więc może, może później. E, a co tam jest jakieś wyjście wyżej? Kurde, tutaj rozbudowane to trochę. Mogę wejść? E, lepiej save'a zrobię. Halo, halo? Halo, halo Mietku? Halo, halo Franku?
Mogę wejść?
Gówno mnie obchodzi, co zrobisz. Rób, co chcesz. Możesz nawet nadziać się na własny miecz.
Co tam było? Po co to chcesz, skoro i tak... Dobra, nie będę ich pytał. <laughs> Lepiej, lepiej nie denerwować zanadto. Hmm. A co tam się dzieje? Jak, jakie czary? Patrzcie. Czary mary, hokus pokus. Kto tutaj czaruje? Gardar? Jest jakiś twu, dwóch kopaczy, kurde, które, którzy sobie jakąś katapultę tu tworzą? Cholera wie po co. Może się zaraz dowiem.
Kim jesteś?
A co, wyglądam na owcę? Czy do tej cholernej kolonii trafiają tylko sami głupcy?
Jesteś magiem, tak?
Cóż za śmiała konkluzja. A jak na to wpadłeś? Poznałeś po szacie, czy po praktykowaniu magii? A może po znamieniu inteligencji wpisanym na mojej twarzy?
Eee...
Dobra, nie przemęczaj się. Czego ode mnie chcesz?
Ja?
A widzisz tu gdzieś jakiegoś innego durnia, który nawet nie wie, po co zawraca komuś innemu dupę? No dobra, nie marszcz się tak, bo wyglądasz wtedy jeszcze gorzej niż normalnie.
Due?
Skoro już tu przylazłeś, to może coś dla ciebie znajdę.
Nie wiem, czy jestem zainteresowany. Nie przepadam za magami z przerośniętym ego.
A jednak nie jesteś idiotą. Tym lepiej. Miałem cię wysłać do nowego obozu, żebyś przekazał magom wody pewien list. Po otrzymaniu tego pergaminu pewnie zamroziliby cię i upiekli żywcem, no. Ale może rzeczywiście na coś się przydasz. Widzisz tą katapultę?
No, trudno jej nie zauważyć.
Te, celna uwaga. Duże to cholerstwo mi wyszło. Niespełna tydzień temu z asystentem testowaliśmy mechanizm zapadkowy. Wszystko szło dobrze, gdy nagle mechanizm szlag trafił. I jak złomnie wystrzelił. Pocisk trafił w karczmę siekacza. Nikt co prawda nie zginął, ale jedna ściana poszła w rozsypkę. Siekacz wpadł tu z chęcią zabicia mnie. Na jego szczęście wpadł tutaj Kazimir i nas rozdzielił. Od tamtej pory nasze relacje są e, gówniane.
Nie dziwię się.
Kilka dni później naprawialiśmy mechanizm i wypróbowaliśmy katapultę ponownie. Niestety mechanizm znów się zepsuł, a ja ze złości zabiłem mojego asystenta, który go zaprojektował. Nienawidzę partactwa. Katapulta nie działała, ale zdołałem wystrzelić pocisk i chyba ustawiłem dobre koordynaty. I tu w moich planach podboju świata pojawiasz się ty.
Chcesz podbić świat?
A czemu nie? Chyba każdy chce, co nie? Dobra, ale przejdźmy do merytorium. Wybierzesz się na wycieczkę na terytorium orków.
Gdzie?
Na terytorium orków. No wiesz, tam skąd nikt nie wraca. Uroczy zakątek. W sam raz na odnalezienie miejsca, w którym znajduje się teraz mój pocisk.
Mam tam pójść, żeby odszukać jakiś cholerny pocisk? Poszukaj sobie innego frajera.
No właśnie, tu jest problem, bo z niewiadomych mi względów nikt nie chce tam pójść. Nie zupełnie chodzi mi o pocisk, tylko raczej to, co jego uderzenie spowodowało lub odkryło. W miejscu uderzenia powinien powstać krater, albo odsłonięte wejście do jaskini. Taką przynajmniej mam nadzieję. Pójdziesz tam i przyniesiesz mi coś, co zwróci twoją uwagę.
Ale co konkretnie? Wątrobę orka? Szynkę z trola? Rajtuzy goblina?
Bardzo śmieszne. Coś, co nie będzie pasowało do wystroju tej jaskini. Jestem pewien, że znajdziesz coś takiego.
No nie wiem, to dość niebezpieczne zadanie. A co ja będę z tego miał?
Jak to co? Sławę, bogactwo i moją wdzięczność.
Może jakieś konkrety?
Dobra, podaruję ci pewien potężny artefakt i może dorzucę jeszcze jakąś runę lub miecz. Może być?
Zobaczę, jak znajdę to coś.
To pomyślnych łowów. I nie zapomnij wrócić do mnie, jak już coś znajdziesz. Aha, i weź ten teleport. Będzie szybciej.
Ej, no w sumie to jak faktycznie dostanę jakiś fajny miecz za to, to może to być fajny quest.
Możesz mi coś sprzedać?
Hmm, mam kilka mikstur, ale nie są na sprzedaż.
Kazałeś mi iść na tereny orków, a tam bez mikstur się nie obejdzie.
Cholera, a skąd ja później wezmę te eliksiry? No dobra, niech będzie. Sprzedam ci trochę z moich prywatnych zapasów.
Pokaż mi swoje mikstury.
A niech to szlag, oto one.
O panie, drogie to trochę. Większy pierścień niezwyciężoności. <laughs> Trudne słowo. Ale masz trochę rudy nawet. No to skoro masz tam trochę rudy, to mogę ci coś tam posprzedawać, czyż, czyż nie? Co prawda nie za dużo, ale zawsze coś. Bonus P Z minus pięć. Znaczy no w sumie jak się zeżre samą sól, to faktycznie no. To nie, to może trochę negatywnie wpłynąć na zdrowie, ale...
Dobra, zawsze czterdzieści cztery bryłki rudy, nie?
A tak w ogóle, to co ty tutaj robisz?
Badam starożytną kulturę, która... Zaraz. A co cię to obchodzi? Jak przyniesiesz mi jakiś dowód na potwierdzenie mojej teorii, o której nic nie musisz wiedzieć, to może uchylę rąbka tajemnicy. A teraz możesz już zaczynać swoje poszukiwania. Tylko nie daj się zabić, bo gdzie ja znajdę drugiego takiego fra, to znaczy śmiałka.
Okej. Eee... Kurde, to jest strasznie dużo wszystkiego, z którymi mogę gadać, za dużo ludzi. Eee, ja bym chciał już do kopalni wejść, no. A to jest jakiś frajer, tam bez żadnych specjalnych dialogów widzę. To jest chyba arena, co? No, strażnik zbrojowni.
Co tu robisz?
Pilnuję, aby nikt nie wchodził do zbrojowni. Tylko ja i nasz przywódca mamy klucz do tych drzwi. Zresztą, dlaczego ja ci to w ogóle mówię?
O tak, na pewno, na pewno się z nim będę bił. To jest świetny pomysł. Um... Albo dobra, jolo, może, może się przestraszy, czekajcie. Będzie, będzie śmiesznie może. Najwyżej, <laughs> najwyżej wczytam.
Widzę, że zostałeś sam. Dawaj klucz do zbrojowni.
Co?
Daję ci ostatnią szansę. Wpuść mnie do zbrojowni, albo porachuję ci wszystkie kości.
Nie, to ja ci daję ostatnią szansę. Odejdź stąd, póki jeszcze możesz.
Widzę, że nie pozostawiasz mi wyboru.
Chyba masz przejebane.
Muszę cię zabić.
Dosyć tego! Szykuj się na śmierć.
Świetnie. Chyba, chyba masz przejebane. <laughs> Super opis. Ja myślałem, że się wystraszy, no warto było spróbować, no. <laughs> Chyba masz przejebane. <laughs> Ło, jaki gustowny strach na wróble. Dzień dobry panu. Z toporem w głowie to taki plus dziesięć do straszności. Ryżówka, napój, nawet jakiś kufer. Hmm, ja bym sobie otworzył. Może coś fajnego mają? Fuck. No, nawet sześćdziesiąt bryłek rudy. Powiedzmy, że się zwróciło, bo straciłem chyba dwa wytrychy, a, czyli dwadzieścia bryłek rudy jakieś. Dobra, prześpimy się do rana.
Um, o, teraz sobie trenują. Okej, ee... Halo, przyjacielu, a ty co? Przyjacielu? Nie, nie chcę ze mną gadać. E, dobra, wiecie co, ja tutaj będę kończył odcinek, myślę. E, co prawda wszedłem już tutaj do tego obozu, ale do kopalni dalej nie wszedłem, bo tutaj jest po prostu ogrom ludzi, naprawdę, ten obóz jest spory. E, a jeszcze tutaj widzę w głębi jest jakiś, jakieś coś, więc y, jeszcze więcej zabawy, także tutaj będziemy bawić się w następnym odcinku, więc dzięki wielkiej za uwagę. No i do usłyszenia właśnie w tym następnym odcinku. Trzymajcie się i na razie.